Na początku sierpnia, jeszcze tego roku, grupa moich przyjaciół, filmowców, pasjonatów wybiera się na Grodzieńszczyznę. Ich opiekunem będzie zupełnie niesamowita osoba.
Jestem Witold Iwanowski, urodzony w Nieświeżu. Od pięćdziesięciu lat mieszkam w Grodnie. Jestem z zawodu dziennikarzem. Najbardziej trudnię się teraz jako przewodnik turystyczny. Z grupami pracuję z Rosji, z Białorusi, z Polski. Jest wszystko ciekawe, co jest powiązane z pamięcią o Polsce i o Polakach.
Pierwszy szlak, którym podążą, będzie to szlak akowski.
Miejsce, na którym podczas drugiej wojny światowej działały faktycznie trzy okręgi Armii Krajowej. To znaczy e, Białostocki okręg Armii Krajowej, Wile, e, Wileński okręg i Nowogródzki.
Zaopatrzeni w sprzęt do nagrywania, zarejestrują opowieści o nieprawdopodobnych historiach, które wydarzyły się w niezwykłych miejscach.
Dalej, proszę Państwa, idzie Jewlasze Bogdany, tam gdzie zginął legenda akowskiej partyzantki, polskiej major Ponury Jan Piwnik. Tam kiedyś była granica i była strażnica. Podczas szturmu tej granicy Niemcy byli wyniszczeni czterdziestu pięciu, ale jeden z nich zataił się i zastrzelił, zabił Ponurego i jego adiutanta porucznika Malego.
Być może to ostatnia szansa, aby spotkać bezpośrednich uczestników i naocznych świadków wydarzeń sprzed lat.
Możliwe w, w tych ta dwie wsie, gdzie zginął Ponury, Jewlasza Bogdany, mo, możliwe my znajdziemy człowieka, który pamięta, bo jeden mnie parę lat temu opowiadał, jeszcze był chłopiec, chyba jemu może sześć siedem lat był, on jechał z ojcem siać grykę i tam po prostu spotkał ten oddział cały akowców, siódmy batalion, na czele z majorem Ponurym maszerował, żeby wziąć szturmem ten strażnicę niemiecką w tych Jewlaszach. I on nie opowiadał, jak to było.
Ekipa filmowa odwiedzi także miejsca związane z autorem Dziadów.
Mickiewicz w Grodnie nigdy nie był, ale jego piękne popiersie jest przed Domem Polaków, jest w Grodnie i to stąd się zaczyna chyba pamięć, e, utrwalić pamięć. To jest perla, powiedzmy, e, Mickiewiczowskiej tej legendy, to jezioro Świteź, które jest ciągle, ciągle przyciąga wszystkich. I każdy Polak, jak Polak, który, katolik, który jest w Rzymie i nie widział papieża, to samo, że niemożliwe przedstawić Polaka, który byłby na Grodzieńszczyźnie i nie był na Świteziu.
Dalej tam jeszcze w lesie też jest prawie już zapomniane, bo to wszystko nie ma prawie tam drogi. Jest Karczowa, tam jest kamień Filaretów legendarny, przy którym zbierali się filareci, jak przyjechali, i tam oni mowy swoje mieli, tam czytali swoje utwory.
Komu to wszystko potrzebne, zapytacie?
Żeby Polacy, wszyscy, którzy przyjeżdżają i nasi tam miejscowi, którzy zamieszkują, żeby oni po prostu wiedzieli, że to jest, że to ludzie ginęli, ginęli za Polskę i to młodzi ludzie byli, oddali życie i my powinni zawsze o nich pamiętać, nie zapominać o nich, o tych, którzy zginęli, żeby oni na zawsze pozostali w naszej pamięci.
To będzie wyprawa do serca Polski. Ja odnajdę się w tej produkcji w nietypowej dla siebie roli jako narrator. Moi przyjaciele potrzebują waszego wsparcia finansowego, które pozwoli na ukończenie tego filmu. Dzięki wam wszyscy będą mogli usłyszeć, jak bije serce Polski.